Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
Ten odcinek będzie nieco inny, ale uważam, że bardzo potrzebny dla wielu z Was, wielu z nas, między innymi dla mnie też. O co chodzi? Mianowicie chodzi o to, że jak robimy kiełbachy, mamy maszynki do mielenia. Czy to taka, czy obojętnie jaka. Jest nóż, są sitka i często jest tak, że jest to stępione i są pytania między innymi na mojej grupie. Przypominam, swojskie gotowanie i wędzenie. Zapraszam serdecznie oczywiście na grupę. Jak taki nóż poostrzyć? I powiem Wam, jak to zrobić. Pokażę Wam, jak to zrobić domowym sposobem właśnie w tym odcinku. Gdzieś tam ktoś ostatnio wrzucił na moją grupę taki krótki filmik, jak był taki nożyk właśnie ostrzony w maszynce. I to mnie właśnie zainspirowało, tym bardziej, że też sobie przy okazji poostrzę te sitka. Te sitka miałem ostrzone ostatnim razem na zlocie, ale nie w tym roku, tylko w zeszłym roku była firma, która zajmowała się właśnie ostrzeniem noży. Zabrałem wszystkie, które miałem i miałem ostre. A teraz już się nieco...
A w tym roku zapomniałeś.
A w tym roku zapomniałem, zapomniałaś, moja operatorko.
Tak, no ja zapomniałam.
Tak, twoja wina to jest. Słuchajcie, czym drobniejsze oczko i czym bardziej tępe jest to sitko, to jest większy problem. Mięso się gniecie. A jak mamy połączony tępy nóż z tępym sitkiem, to jest w ogóle katastrofa. Przy większym oczku jest dużo prościej, dlatego że idzie to szybko, nawet jak jest czy sitko, czy nóż, może bardziej sitko tępe, to i tak to wylatuje. Bo tu chodzi o to, żeby ten akurat nożyk jest dwustronny, czyli ma dolegać. Tu w tym miejscu, zbliż to tak, żeby było widać. Ja będę to ruszał, widzisz? Tak, i tu ma ładnie dolegać. Jak przejedziemy palcem po sitku, to nie jest wyczuwalna taka ostrość. Muszą być takie, nie wiem jak to wytłumaczyć dokładnie, nie tak gładko palec musi przejeżdżać, tylko musi być ostre. Przy nożyku, to jest, tak jak mówiłem, dwustronny, też jest ważna ta krawędź, czyli ta tutaj, ale i ta, dlatego żeby był ten kąt tutaj zachowany, czyli ostra i jedna i druga, żeby było to równe, żeby to nam ładnie cięło, jak nam trafi jakieś ścięgno czy cokolwiek innego podczas mielenia. Widzicie, ile ja mam tych sitek?
Czy kość.
Tak. Pokażę Wam jeszcze przy okazji sitka, jakie ja tutaj mam do tej maszynki. To jest Zelmer piątka, czyli makówka, tak jak pokazywałem przed chwilą. To jest 3 albo 4 mm, już nie będę teraz mierzył, powiedzmy 4.
A to jest chyba 2,7, jak dobrze pamiętam. Tak, czyli to jak jest to 2,7, to to jest 4. To jest makówka, a to jest nie makówka, nie mylić z tym, bo kiedyś był taki jeden mądry, co mylił. Tu mamy ósemkę, tu jest dziesiątka, trzynastka i szarpak. I teraz Wam pokażę co i jak. Pitolenie o Chopinie, które sitko, którym się zajmiemy. Zajmiemy się w każdym, ale pokażę Wam od...
Może od takiego najpopularniejszego ten.
Tak, najpopularniejsze to jest to, czyli powiedzmy ta czwórka. I nożyk oczywiście. Co jest takie najszybsze, najbardziej dostępne do kupienia gdzieś tam w marketach budowlanych? Papier ścierny. Tu jest 240, czyli tutaj ta faktura jest nieco grubsza. Podejdź proszę, nie wiem, czy to będzie widać. Te kamyczki są, ta gradacja jest dość gruba. Ten jest 400, czyli dużo drobniejszy, ale zaczynamy zawsze od tego grubszego. Potrzebna jest nam płaska deseczka, tak jak ja tu mam na przykład. I co? Zaczniemy od sitka czy od nożyka?
Bez różnicy.
To może najpierw sitko. Kładziemy to sitko i słuchajcie, oczywiście jeździmy. Takie coś. Kółko, prosto, ale ważne, żeby to, co jest pod spodem, żeby było płaskie, żeby ten nożyk ładnie przylegał. Patrzcie, ja tutaj zrobiłem dopiero kilka ruchów i widać, jak to się ściera już? Na pewno widać. I lecimy dalej. Tylko to należy pamiętać, że to jest ten grubszy papier, a później jeszcze musimy go przelecieć tym drobniejszym. To jest chwila, moment i naprawdę nie potrzeba dużo siły, dużo pieniędzy, bo taki papier się kupuje na sztuki. My akurat kupiliśmy w Bricomarché, ale można kupić w jakiejś Castoramie i w każdym innym Leroy Merlin i tak dalej, i tak dalej. Patrzcie. Jeszcze troszkę. Praktycznie już. Widzicie? Ile to trwało? Oczywiście później przed tym użyciem tego sitka trzeba je przepłukać, bo tutaj są te opiłki od ostrzenia. Ale idzie to szybko naprawdę. Oczywiście papier wieczny nie jest, ale generalnie sytuacja jest taka, że jak tu można, gdzie jeszcze nie braliśmy i to idzie naprawdę, naprawdę dobrze. Szybka akcja. I sitko jak nowe. A jednak jak mamy ostre sitko, ostry nożyk, to naprawdę ta robota idzie, aż się chce robić. A jak mamy tępe, to człowiek się tylko nadenerwuje. To tą jedną stronę jeszcze poprawię, bo tak tam nie, bo to nie podojeżdżałem.
Pięknie. Patrzcie, jak to wygląda. Spójrzcie, ile jest tych opiłków. Ja sobie to przepłuczę od razu i za chwilę do Was wracam. Od razu weźmiemy ten drobny papier, bo zapomniałem, i tym drobnym lekko przegładzamy.
Teraz się pochlapałeś i na zbliżeniu widać.
Dobrze, przecież ja to przepłukałem, no byłem pod kranem. Nie ja, tylko sitko.
Już podłoga pewnie też pochlapana.
To się zetrze.
Samo się nie zetrze. Zaraz ktoś w to wejdzie.
To jest jedna strona, druga. To jest oczywiście jedna metoda, bo jeszcze jest inna metoda na ostrzenie tych sitek. Zaraz Wam też tą pokażę. Na drugim sitku, oczywiście o tym samym rozmiarze. Ok, tu już mamy pięknie. Spójrzcie. Tak. Odkładamy tu na razie. Nie, to w sumie nie. Słuchajcie, nożyk, ale też oczywiście zaczniemy od najgrubszego papieru. Z nożem robimy identycznie, czyli ruchy okrężne. Kurczę, nie zdążyłem pokazać. Może jeszcze będzie widać, że on jest tępy. Jaka będzie różnica? Widać? Identycznie robimy. Kółko. Z jednej strony, z drugiej. Tylko tu w przypadku papieru ta druga krawędź, którą wam pokazywałem chwilę wcześniej, to tam będzie trzeba to zrobić nieco inaczej. Kółeczka, kółeczka, kółeczka. Myślę, że pewnie będzie już. Oczywiście. Czy trochę zakurzone? Nie zakurzone, tylko zabrudzone. Zobacz, ta strona, widać? A ta strona. Tą stronę zrobię na maszynce. Czyli tu mamy na grubszym papierze. Od razu weźmiemy sobie tą jedną stronę na tym drobniejszym. Czyli taka kosmetyczna sprawa. Mam jeden nożyk, bo drugi też miałem. Dorota, taka maszynka jeszcze się przewijała u mnie w filmie. Na pewno jak oglądacie, to wiecie, o kogo chodzi, <laughs> o którą maszynkę chodzi. I miałem właśnie tą, dwa sitka wziąłem do Mielna. Kręciliśmy kiełbasę polową właśnie w Mielnie i gdzieś się zapodziało.
Na pewno w piasku gdzieś.
Co? Na pewno gdzieś w piasku, no.
W piasku na plaży.
Pięknie. Okej. Mamy gotowe. Więc co? Ja sobie dalej to przepłuczę i za chwilę wracam. W tym samym markecie udało się zakupić osełkę. Jest to kamień, też są dwie gradacje. Ta jest grubsza, ta jest drobniejsza. Ja podłożę sobie tutaj ten papier ścierny. I co robimy, jak mamy taki papier? Robimy identycznie. Patrz, mam trzy te sitka.
Taki kamień.
Co powiedziałem?
Taki papier powiedziałeś.
Taki kamień, tak. Jak mamy trzy te sitka, więc zrobimy to tak, że bierzemy sitko i tak samo w koło. Ruchy okrężne, żeby tu nam się chowało i tu w koło. Widzieliście, jak to wyglądało przed chwilą? Widzieliście na pewno. A naprawdę wam powiem tak, ta osełka, kurczę, ona kosztowała 4 zł. Bardzo tanio, nie?
No.
Ła, patrz, pokaż ten brud. Czekaj. Ja to przepłukam. Przepłuczę, przepraszam. Ale tu już się dużo bardziej trzeba nawiosłować. Słuchajcie, to jest druga z metod, jeszcze będzie trzecia. Uważam, że najlepszą metodą to jest metoda pierwsza, czyli papier ścierny. No ile to zajęło, żeby to poostrzyć? Chwilunia, momentunia. Tutaj robimy na mokro. Więcej bawienia. Dużo więcej. Więc jak będziecie w razie takie papiery gdzieś tam sobie kupować, to przy okazji taką osełkę też można, bo to jest naprawdę tania rzecz. Też się ostrzy, trochę brudzę, ale to nic. Oczywiście później zmieniamy na ten gładszy, drobniejszy i wygładzamy tą powierzchnię właśnie tym drobniejszym. Więc patrzcie, tu już ile czasu się bawię tym. A ile ten papier jeden kosztował, pamiętasz może?
No nie.
Ale niedużo, nie?
No na pewno jakieś grosze.
Więc słuchajcie, taki papier myślę, że spełnia swoją rolę w 150%. Ok, teraz to przemyjemy, żeby to pokazać. To też jest poostrzone, ale uważam, że po papierze jest mała różnica? Tak jest. Ale dobra, metoda numer 2. Odłożę to sobie też tutaj na chwilę. Co jeszcze Wam muszę pokazać w tym momencie, o czym Wam wspomniałem przy metodzie pierwszej. Nożyk,
A dlaczego ty kładziesz na ten papier ścierny? Papieru ściernego się nie moczy.
żeby nie pobrudzić deseczki. Słuchaj, ta krawędź tu, ona jest prostopadła.
do noży tutaj po prostu, do tej krawędzi ostrej. Tak. I teraz bierzemy tu. Pamiętajcie, żeby nóż trzymać prostopadle i ostrzymy tą krawędź właśnie, żeby też ten kąt prosty był zachowany, prawda? I mi odpowiadało, znowu się zaczęło.
Tak. Prawda.
Patrzcie. Ta część, a ta część. Jeszcze troszkę go tutaj drapnę. I taka maszynka to nie jest tak, że za każdym razem trzeba ją ostrzyć, te noże czy sitka. I po prostu już mamy spokój na bardzo długo. Spójrzcie. Jedną tą krawędź zrobiłem. Tu mamy teraz idealnie ostre. Tak samo robimy z pozostałymi trzema.
Pokaż jeszcze raz w to miejsce, które chcesz, żeby pokazać, bo ruszasz tym i w ogóle nic nie widać. O.
Tą krawędź. Tu jest ostre. Już jest pięknie ostre. No. Ten już taki nie jest. Oczywiście. Dobra, to jest metoda numer 2. Cały czas będę zaznaczał, bo uważam, że ta pierwsza metoda jest naj, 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 naj. Dobra, teraz jak można poostrzyć ten nożyk z drugiej strony, to Wam też mówiłem, że pokażę. Pięknie się naostrzył. Słuchajcie, bierzemy sobie papier ścierny, najpierw ten gruby. Kładziemy sobie sitko, żeby sobie odciąć, odznaczyć tutaj też ten dołeczek, bo tam jest taki dzyndzałek, który trzyma nam sitko, żeby się nie przekręcało. Tu o, to o tym mówię. I teraz musimy sobie to kółeczko wyciąć. Mogłem to bardziej na brzegu, chyba zrobię to jeszcze raz. Nie? Zdrowie. Znaczy nie, nie kichnęłaś.
Nie, śpię.
<laughs> Dobrze. Tak jest. Słuchajcie. Świetnie to zrobiłem. O. Wycinamy teraz to kółeczko. I już Wam mówię, o co chodzi. Ale czy jest to gra warta świeczki? Nie wydaje mnie się.
Tobie też się pewnie nie wydaje, nie?
Też tak uważam. Więcej zachodu niż to wszystko razem.
Ale jak kto woli, to niech sobie zrobi, nie?
Tak.
Tak jest.
To jest, może, mogłoby się sprawdzić, jakby ktoś miał bardzo dużo do poostrzenia tych noży.
Ale to są noże, to nie sitka. To sitka to nie poostrzysz, tylko poostrzysz nożyk.
No tak, dlatego mówię, że
Sitko i tak trzeba na płasko. I teraz musimy tu jeszcze obciąć. Ok, i ten dynksik do tego tam, co wam pokazywałem. Dobra. Mamy to zrobione. To jest wielkości sitka. Bierzemy teraz suche sitko i bierzemy taśmę dwustronną. Jakoś odklejamy. <laughs> Może z tej strony? A, z tej, o, dobrze. O Boże.
życie.
Nie mam paznokci.
Ja też.
Do tego. Ty to nie dość, że swoje, obgryzę jeszcze moje. Spokojnie. Film trochę trwa, ale... Momentu, momentu. Prawie mamy. O, jest, udało się. I teraz tak.
No. Odklejasz to, co nie powinieneś.
O mój Boże, widzisz? Przyklejamy teraz, faktycznie, patrz, taśmę dwustronną do sitka. Takie kawałki, żeby nie wystawały poza sitko. Ja sobie później to obetnę. Istotną kwestią jest, żeby na całej płaszczyźnie było oklejone, prawda?
Prawda.
O, widzisz, znowu to samo, no. I teraz objeżdżamy to dookoła. Klejąca, bardzo klejąca.
Jestem ciekawa, jak ty podklejasz tam z góry teraz.
A widzisz? Czekaj. I tu jeszcze. Dobra. I teraz trzeba to jakoś podklejać z góry. No właśnie.
Facet.
No niestety, co ci poradzę. I faktycznie to będzie...
Widać, że zbyt często nie miałeś z tym do czynienia.
Wow, jedno.
Widziałaś? Jeszcze dwa.
Za 5 minut będzie odklejone.
Dwa. I trzecie. I teraz, to za chwilę na śmieci, do tego nie przyczepiamy. Przyczepiamy, dobrze. Nożyk. Nożyk. Papier ścierny, Matko Święta. Dlaczego ty mi mylisz cały czas? Patrzcie. Takie coś. Oczywiście troszkę krzywo to przykleiłem, no ale to mówię, jak się człowiek cieszy, to się żona cieszy.
Jak się człowiek nie zna, to...
Znaczy nie, nie cieszy.
<laughs> No dokładnie.
Obcinam sobie tutaj to jeszcze. Czekajcie. I teraz co robimy? To jeszcze sobie tutaj przetnę. Zakładamy nożyk tą stroną tępą, czyli tą. O, jeszcze wam coś pokażę.
Na ślimak.
Patrzcie. Jak to jest oryginalny ślimak od maszynki Zelmera po naszym weselu.
Pracowany.
Spójrzcie, jak on jest tu wyrobiony. Tu na to przychodzi zawsze sitko. I sitko tu już nam miało luzy, dlatego że tak się to wyrobiło. A to niby jest część wymienialna i nawet dokupiłem sobie tą właśnie część, ale za Boga tego nie idzie wykręcić. Więc trzeba było kupić całą maszynkę. Nożyk tą stroną. Papier ścierny grubszą fakturą do środka.
A gdzie próbowałeś to wykręcić? W domu czy na biurze?
I w domu najpierw, a później pamiętasz? A, jeszcze jednej rzeczy nie zrobiłem, patrz. Musimy zrobić dziurkę do... Tu, na środku. Widzisz? Tu do tego.
Mhm.
Nie wiem, czy już się w ogóle uda. Powinno się chyba wtyknąć jakoś. To czy nie? Jest. Bierzemy teraz nakręteczkę, tą. Nie dokręcamy do końca, tak sztywno. I teraz tak. Wystarczy. To stoi w miejscu, a rusza się tylko nożyk. I patrzcie. W tym momencie już to ostrzy i powolutku zbliżamy papier ścierny do noża. Zobaczmy, co tam widać.
To akurat jest metoda, uważam, lepsza, jeśli chodzi o sam nóż. Trwało to dosłownie,
No tak, ale może jakbyś miał z 10 tych noży.
patrz, i pierwsza strona, co robiłem na papierze, i druga strona, która była teraz zrobiona na tą metodą. No, ta jest lepsza. Jeśli chodzi o nóż, ale jeśli chodzi o sitka, same sitka, to polecam Wam tak, jak ja to zrobiłem wcześniej, czyli papier ścierny ręcznie. Słuchajcie, tak to wygląda, jeśli chodzi o te metody ostrzenia noży i sitek przy naszych maszynkach domowych do robienia naszych wyrobów domowych. Mam nadzieję, że Wam pomogłem, a jak nie pomogłem, to
Przepraszam. <laughs>
przepraszam, że nie pomogłem. Słuchajcie, nie ma opcji, żeby tego nie poostrzyć. Teraz już wiecie jak, więc sobie zróbcie, jeśli macie tępe noże, to nie kosztuje majątku, a jak poostrzycie sobie, to starczy na długo. Tak to wygląda. Słuchajcie, jeśli film się podobał, film instruktażowy, łapa w górę i komentarz, co sądzicie o ostrzeniach tych trzech, co ja tu właśnie przed chwilą Wam starałem się pokazać.
Może macie jakieś inne patenty.
Może macie jakieś inne patenty, piszcie w komentarzach oczywiście. Właśnie, piszcie komentarze, zostawcie łapę w górę, jeśli film się podobał. A kto nie subskrybuje mojego kanału, to niech zasubskrybuje i do tego naciśnie dzwoneczek. To będzie informowany o takich i nie tylko takich filmach na moim kanale.
Ale to wiecie, to łapa i subskrypcja to na początku, dzwoneczek.
To na początku.
<laughs>
Oczywiście nasze social media, grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie. Polecam takie metody. Oczywiście pierwsza metoda do sitka, ostatnia do noża, albo pierwsza też do noża. Tak to wygląda. Pozdrawiam, cześć.